Dzisiaj zaprezentuję wam top 20 najbardziej tryhardowych kombinacji skinów w Fortnite. Jeśli masz więcej niż 5 z tej listy, to wiesz, że jesteś demonem w tej grze. A jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć, to wpisz kod SOVLY w sklepie z przedmiotami, będę bardzo wdzięczny. Numer 20 Harley Quinn oraz Candy X w zestawie. Gracze Harley są totalnie spoceni i oby ten skin nie wrócił szybko do sklepu, bo oni są przerażający. Z Candy X idealnie pasuje, to jest najlepszy zestaw dla Harley Quinn. Numer 19 Tigress i Icebreaker. Tigress to nowy faworyt prosów i sweetów. Z Icebreakerem wygląda wyjątkowo i aż dziwnie, że ten skin stał się tak popularny. Numer 18 Dynamo z dodatkiem Spectral Spine i Driverem. Mongraal sprawił, że Dynamo zdominowało scenę i wrócił do niej ostatnio. A Spectral Spine z Driverem jesteś gotowy zniszczyć lobby. Numer 17 Blizabel z Reaperem. Darmowy skin z peseta, już niedostępny, a jeśli go masz, jesteś kozakiem. Reaper do tego i combo gotowe. Numer 16 Scarlet Commander i Old Maid Sledgy. Nowy styl sprawił, że wróciła do łask spoceńców. Old Maid Sledgy pasuje tu idealnie. Numer 15 Harlow z dodatkiem Peak Crossbow. Skin z Battle Passa mega tryhardowy i ustaw hełm, tank top, shorty i buty. Kolor fotonegatyw magenta i oczywiście Peak Crossbow. Numer 14 Slingshot i Emblematic. Slingshot z nowym stylem to klasyk spoceńców, Emblematic i jazda. Numer 13 Karate Commander w zestawie z Nogin. Wybierz styl Cobra Kai, tego Kill of Nogin i masz zestaw, który mówi nie podchodź. Numer 12 Siren z dodatkiem Icebreakera. Siren to po prostu Benji Fishy, a to znaczy, że każdy, kto nią gra, jest potworem. Icebreaker i wchodzisz w tryb demona. Numer 10 Color Crush z Harley Hitterem. Mega możliwości personalizacji i ustaw wzór chmury, kolor 1 i 2 czerwony, kolor trzeci żółty i Harley Hitter dopełnia całość. Numer 10 Kate Bishop i Student X. Skin z Hawkeye, typowy dla celnych tryhardów, Student X i trafisz każdą kulę. Numer 9 Arcane Jinx z Driverem. Skin z League of Legends, ale pokochali go spoceńcy. Driver i masz unikalne combo. Numer 8 Arcane V z Vision. Kolejny skin z Lola, ale w Fortnite wygląda kozacko. Z Vision robi wrażenie. Numer 7 Party Diva z Gold Crow. Mega kolorowa, totalnie przeciwieństwo i Gold Crow dodaje jej błysku, jest to flash combo w 100%. Numer 6 White Out bez hełmu, do tego Shattered Wings i Starwand. Klasyczny OG skin bez hełmu z anielskimi skrzydłami i Starwand, czysty potwór lobby. Numer 5 Dizzy ze Scorcherem. Najbardziej sweetie starter pack, już nigdy nie wróci, więc jest rzadki. Scorcher do tego i combo gotowe. Numer 4 Mogul Master plus Gladiatus of Potassius. Mogul to skin tylko dla graczy areny, wersja z Chin i miecz bananowego zestawu idealnie. Numer 3 Aura. Do tego Sunsprout i Gold Crow. Aura to OG Queen spoceńców, Sunsprout na plecy, Gold Crow w dłoń i gotowe. Numer 2 Focus ze Starwandem. Focus to must have każdego gracza na padzie. Zawsze spoceńcy, zawsze groźni. Ze Starwandem postrach lobby. Numer 1 czarna superbohaterka Backlash, do tego Icebreaker. Najbardziej kultowy zestaw spoceńców, ustaw wzór Vicious Suit, materiał metaliczny srebrny razy 2, Icebreaker do tego i masz 100% potu w grze. A jeśli dotarłeś do końca, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu banany, a dam ci serduszko.